Jak wygląda harmonogram prac wykończenia wnętrz? Zapraszam. Ja nazywam się Zuzanna Cichocka, jestem architektem z zamiłowania, z wykształcenia i z zawodu i stworzyłam ten kanał po to, żeby podzielić się z Wami moją wiedzą w tej dziedzinie. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam na mój kanał, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania. A tymczasem dzisiaj temat, który pojawia się dość często, nie tylko ostatnimi czasy, ale wyjątkowo ostatnimi czasy, ze względu na to, że mamy przyspieszone tempo realizacji projektów. Coraz droższe stają się towary z dnia na dzień, więc inwestorzy chcą coraz szybciej realizować projekty. Coraz częściej pojawia się temat harmonogramu, jak on wygląda. Dlatego dzisiaj z chęcią Wam trochę o harmonogramie prac wykończeniowych opowiem. Harmonogram prac wykończeniowych to jest taka trochę indywidualna sprawa dotycząca danej budowy. Pamiętajmy o tym, ponieważ nie każdy harmonogram prac, nawet ten, który teraz przedstawię, musi odpowiadać wykonawcy na budowie. Wykonawcy mają swoje techniki realizacji budowy, mają swoje sposoby, mają swoje harmonogramy, to oni właśnie powinni Wam przygotować taki harmonogram, żebyście wiedzieli, co się dzieje. I bardzo wszystko zależy od specyfiki tej budowy, czy to jest dom, czy to jest mieszkanie, czy to jest publiczne, czy to jest prywatne, czy wykonawca to duża ekipa, czy jakaś mniejsza ekipa i tak dalej, i tak dalej. Więc harmonogram, o którym dzisiaj opowiem, to jest taki harmonogram, można powiedzieć, uogólniony, takie podstawowe czynności, które na budowie muszą się odbyć, o których dobrze, żebyście wiedzieli i które dobrze by było wyznaczyć w trakcie realizacji budowy, żebyście też wiedzieli, kiedy mają przyjechać towary, kiedy mają przyjeżdżać podwykonawcy, jeżeli oczywiście sami tą budowę ogarniacie, nie wykorzystujecie tutaj architekta, kierownika budowy, tylko sami trochę ją prowadzicie. Na pewno Wam się to przyda. Zapraszam na film. Zaczniemy od gotowego projektu. Ja o realizacji projektu zrobiłam film, jak wygląda gotowy projekt. Jeżeli jesteście zainteresowani, zobaczcie koniecznie ten film. Ja zaczynam od momentu, kiedy ten projekt dostajecie do rąk własnych. Mówię też tutaj o projekcie, ponieważ ja się zawsze opieram na projektach, więc ciężko mi jest powiedzieć, jak wygląda bez projektu. Natomiast realizacja budowy wygląda dość podobnie Na etapie realizacji samej w sobie, nie na etapie przygotowań, bo tych przygotowań nie można zrobić, jak nie mamy bazy projektowej. Dostajecie taki gotowy projekt od architekta, projektanta, designera i co macie z nim zrobić? Przede wszystkim numer 1, rozesłać odpowiednie rysunki do odpowiednich podwykonawców albo do jednego wykonawcy, zależnie od tego, ilu tych wykonawców macie. Te gotowe rysunki są po to, żeby taki wykonawca mógł Wam wycenić projekt, a także zarezerwować terminy. W dzisiejszych czasach polecam mieć te terminy zarezerwowane wcześniej. Umowy jeszcze nie podpisano. Podpisana umowa powinna być moim zdaniem do projektu, bo wtedy wiemy, na czym się opieramy, ale zarezerwować terminy warto sobie przynajmniej kilka miesięcy wcześniej, a niektóre ekipy nawet życzą sobie rok wcześniej, więc ekipę warto mieć zarezerwowaną wcześniej, albo mieć ten czas na to, żeby jednak na jakąś ekipę poczekać i na ich wycenę, bo na wycenę też się czeka, więc mając ten gotowy projekt możemy wysłać ten projekt do wyceny wykonawcy. W momencie, kiedy czekamy na wycenę, możemy też zająć się zamówieniem pewnych towarów, które, uwaga, mamy gdzie magazynować lub które producent lub już dostawca nam zmagazynuje u siebie. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ na materiały też się bardzo długo czeka, a teraz w obecnych czasach materiały po prostu rosną, ich ceny z dnia na dzień, więc warto te materiały zamówić wcześniej i warto je zamawiać w tym momencie, ale koniecznie trzeba je mieć albo gdzie przetrzymywać, albo mieć możliwość przetrzymywania u dostawcy, albo zamówienia na konkretny termin. Jak już mamy zarezerwowane ekipy, mamy datę wejścia na budowę, mamy zarezerwowane materiały, możemy przechodzić do budowy i etap pierwszy budowy to są takie prace wszystkie związane z pracami przygotowawczymi. Czyli jeżeli mieszkanie ma jakiś stan zastały, to trzeba go rozebrać. To są te wszystkie rozbiórkowe prace. Jeżeli mieszkanie ma, jeżeli to jest mieszkanie, to prawdopodobnie musimy też przygotować zewnętrzne, wnętrze, zabezpieczyć okna i tak dalej, i tak dalej, żeby przygotować generalnie budowę i przygotować tą budowę do dobrego funkcjonowania. Nie chcemy sobie od razu zrobić sąsiadów wrogów, więc warto też zgłosić wszystkie prace i to jest ten właśnie moment przygotowawczy.
Kiedy mamy wszystko przygotowane, wchodzą prace mokre. Prace mokre to są wszystkie prace, które są związane z, ja to nazywam totalną demolką, czyli wyburzenia, wszystkie prace instalacyjne, czyli alarmy, klimatyzacje, instalacje elektryczne, instalacje hydrauliczne, grzewcze. To się wiąże też czasami z kuciem podłóg. Wszystko to brudne, mokre robimy w tym momencie. Ten etap kończy się w momencie, kiedy zatynkowujemy te wszystkie elementy, które żeśmy zepsuli, w cudzysłowie oczywiście, i kładziemy na to gładzie i zostaje nam takie czyste wnętrze, po którym w końcu widać, że coś się zmieniło, to ten etap właśnie w tym momencie się kończy. Pamiętajmy, że w tym etapie brudnym często dochodzą także drzwi, na przykład montaż przynajmniej framug drzwi, szczególnie tych ukrytych, więc wszystko, co się wiąże z wkuwaniem, montowaniem, takimi brudnymi, wylewaniem posadzek, wszystko robimy w tym etapie. Po tym etapie zazwyczaj każdy wykonawca zarządza 1 do 2 tygodni przerwy, bo te wnętrze musi wyschnąć, tak? Musi ta woda odparować. Nie zawsze musi być ten moment, ponieważ teraz wiele materiałów pozwala, nawet tych na przykład na wylewki, pozwala na wejście właściwie następnego dnia na budowę, ale raczej koszerniej i raczej jest dobrze jednak tą wilgoć jakoś z tego domu wypuścić i przeczekać ten moment, w którym ta wilgoć musi z niego wyjść, szczególnie jak jest na przykład na zewnątrz bardzo zimno. Więc warto tą przerwę po pracach mokrych zrobić, ale przeprowadzi przez to wasz na pewno kierownik, tudzież budowlaniec, który prowadzi waszą budowę, więc dobrze jest z nim to też skonsultować. Po pracach mokrych wchodzą prace, które będą trochę bardziej widoczne gołym okiem. To jest moment, w którym wchodzi glazura, wchodzą kamienie, wchodzi wykończenie ścian. Zaczynamy to wnętrze widzieć. Wchodzą też w tym etapie, wchodzi parkiet. Przed parkietem dużo wykonawców też gruntuje i maluje pierwszy raz. Nie wszyscy tak robią, od razu powiem, ale dużo osób, dużo wykonawców wiem, że tak robi. Wchodzi montaż drzwi, jak już podłoga leży, też montaż listew przypodłogowych.
Potem malowanie drugi raz. Pamiętajmy też, że jak już podłogi leżą, nie zapomnijmy wezwać stolarza, który ma zrobić pomiary, bo stolarz robi pomiary w momencie, kiedy wszystko, co jest doczepione do ścian i do podłóg, jest już stałe i może domierzać teraz zabudowę stolarską do tego wykończonego wnętrza i tutaj trzeba pamiętać, żeby się mu przypomnieć albo umówić się z wykonawcą, żeby wykonawca przypomniał stolarzowi, że teraz następują te finalne pomiary po położeniu podłogi. I na końcu następuje montaż wszystkiego. Czyli po pierwsze montaż elektryki. Już możemy sobie montować w momencie, kiedy mamy wykończone ściany i położone na nich okładziny. Montaż szaf i montaż AGD, który musi być poprzedzony tymi wymiarami, więc zobaczmy, jak blisko jest ten montaż położenia parkietu i tutaj zawsze jest ten problem na budowie. Bardzo ważne jest, żeby go zgrać, ponieważ stolarz bez wymierzenia nie zrobi zabudowy albo zrobi ją po prostu nieprecyzyjną. A ten montaż parkietu i montaż szaf jest już bardzo, bardzo blisko, więc warto to dobrze zgrać. Po montażu szaf i montażu AGD dobrze jest posprzątać. Posprzątać całe mieszkanie przed tym, nim meble przyjadą do nas. Jest czyste, puste, jest łatwiej je sprzątnąć i łatwiej przygotować meble, one się wtedy nie zniszczą, więc na etapie montażu stolarki, jak jeszcze mieszkanie jest puste, nie ma w nim mebli, warto je posprzątać. Bardzo polecam różne ekipy profesjonalne, bo naprawdę trzeba je sprzątnąć porządnie, żeby nigdzie żaden kurz się nam nie ukrył. I dopiero wprowadzać meble, dekoracje, dodatki i w końcu przeprowadzić się samemu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że trochę otworzył Wam to, jak wygląda realizacja projektu wnętrz. Dobrze jest się z nim zapoznać, dobrze jest też mieć osobę odpowiedzialną na budowie za zachowanie tego harmonogramu i wszystkich dostaw, bo wtedy będziecie mieć mniejszy chaos, a mniejszy chaos to mniejszy stres, a to jest najważniejsze dla nas w dzisiejszych czasach, żeby troszeczkę się odstresować, więc zadbajcie o ten harmonogram, a tymczasem kciuki w górę, jeżeli podobał się Wam film. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, jeżeli macie coś, co chcielibyście usłyszeć na tym kanale, zapraszam, z chęcią zrobię film specjalnie dla Was, a tymczasem do zobaczenia.